Może być do końca już. Wybaczać nie jest łatwo. Nasze twarze nie zostawiaj mnie, nie zostawiaj mnie. Tak jak kiedyś w tym kościele, gdzie przysięgam.
Troszeczkę się poruszać, spróbować swoich sił na torze przeszkód, tak zwanym torze.
Już wiemy, że rekord został pobity, a więc to jest super informacja, mimo że może nie było tak bardzo, bardzo ciepło, ale też chwała, że nie
Dobrze.
Trudna była trasa?
Nie.
Nie! Tempo nie za duże?
Nie!
Szybciej było!
A za rok biegniecie?
No oczywiście! Kurde!
A na co dzień biegacie?
Nie!
Pływamy!
No.
Na basenie za złotówkę.
No
Ogromne brawa dla was od was! Tak, wszyscy odbieramy śniadania, czekamy, żeby wszyscy odebrali śniadania i dopiero wtedy rozpoczynamy nasze atrakcje. Objęli prezydent miasta Koszalina i marszałek województwa zachodniopomorskiego.
Jak się udało przebiec i jak pan ocenia taką imprezę?
Oceniam ją bardzo dobrze, to była po prostu świetna zabawa i oby więcej. Ja bardzo się cieszę, że tylu koszalinian przyszło i chcemy rzucić palenie. Ci, którzy nie palili, nadal będą nie palić, a mam nadzieję, że palacze rzucą. Piękna impreza.
Jak kondycja po tym biegu?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Kolejny kilogram poszedł precz.
Czy za rok pobiegnie pan razem z nami?
Tak, zdecydowanie tak.
Później pan sobie zrobi zaprawkę taką lekką.
Jakąś białą farbą mogę, nie?
A teraz jeszcze raz przypominam, wszyscy, którzy odebrali śniadania, mogą wziąć skazanie na sukces. Zapraszamy na tę scenę! Chodźcie, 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 bo gwiazdy najfajniejsze oglądać szybciej zdecydowanie niż w ubiegłym roku, ale przede wszystkim muszę to powiedzieć, ogromne brawa od was dla Straży Granicznej, która pomogła dzisiaj w trakcie biegu!
Graliśmy tak przez porze. Rozkołysz się jeszcze raz, tak! Tylko raz, tylko jeden. Rozkołysz się jeszcze raz, tylko raz. Rozkołysz, teraz wy. Rozkołysz się jeszcze raz, tylko raz. Rozkołysz, Koszalin! Tylko raz! Tylko jeden. Pamiętajcie, teraz tak, kto zaśpiewa najgłośniej, otrzymuje po trzysta euro skserowane. Nasi chłopcy nareszcie wybiegli na boisko, dokopali różnym takim, ale to nie wszystko, o czym dzisiaj będę mówił. Nie, nie, nie. Słuchajcie, wy jako młodzież, góra dół, góra dół, góra dół. I twarze, piłkarze, to dla nich ta piosenka, to o nich, to z nimi zdobędziemy cały świat. Polska czadu, polska gola, piłka w środku pola. Tutaj wchodzi refren, który leci tak. Polska do boju, Polska, od świętej rzeczy ręce precz. Polska do boju, Polska, teraz wygramy każdy mecz. Życzymy Polskę, uwaga! Kto wygra mecz? Teraz! Kto? Nie słyszę! Kto? Głośniej! Pięknie! Zajebiście!